Siemano, witajcie widzowie. Kolejny odcinek, tym razem nie z Minecrafta. Nie, nie, nie. To będzie creepy odcinek. Ja mogę o wiele większe creepy rzeczy oglądać, ale no na następnym odcinku kupię jakieś obrzydliwe rzeczy, nie wiem, jakieś robaki. Skąd wezmę, nie wiem. Ale nie przestraszę się. Nie ma opcji, że się przestraszę. Lecimy, będę z Palionem. Palion mi pomoże. Dobra, to co? Przechodzimy do filmu.
Gdzie my jesteśmy? No ja nie wiem pojęcia, na co się pisze, ale <laughs> mam wpisać swoje imię. Do jakiejś strony. Nie mam pojęcia jakiej. Nie mam pojęcia, co to jest za strona, ale mam wpisać swoje imię. Mam nadzieję, że nie będę musiał danych wpisywać, bo jak mam dane wpisywać, to chyba troszkę gorzej. W sensie, no nie wiem, czy się na to zgodzę po prostu. Wpiszmy w takim razie Paweł. No, to ja Paweł. O, co to za plusik? A, mhm. Czyli muszę włączyć, dobra widzowie, zaraz się widzimy, ja muszę włączyć kamerkę z nagrywania i połączyć ją. Jezus, naprawdę będę gadał. Okej, dobra, dobra, okej. O Boże, zaczyna się. Gdzie ja jestem? Czemu jestem biało-czarny? Cześć, Sofia. Hej.
Hi.
Hi, Sofia. Hej. O, ziomeczek! Sam. Kurde. English? Yeah, English. Speak Polish.
Yeah. I can hear you. I can't hear you though. Hey.
Hej. Co się tu dzieje?
Weird.
This is weird. A, że ja jestem dziwny.
Yeah, I wasn't expecting this
Dzięki. Super jesteś, Arian. Nie, Sofia. Dzięki. Co to za muzyczka?
Ooh.
A, co? Hej, Paweł, to jest.
I don't know if I can do this, guys.
So
Czemu je tak laguje?
I just got a text of a picture from my webcam.
O, sam się ze mną przywita. A nie, przecież sam to jest hop. Myślałem, że dziewczyna. Nie no, cześć sam, cześć, miło mi. <laughs> Na co ja liczę?
How would they have gotten my number?
Co tu się dzieje? Gdzie ja dołączyłem?
Did you like type it?
Ty coś tam jest u ciebie. Te Ariana Grande. Uważaj. Chodzi tam coś tam. Tam!
There's something
Odwróć się, co ty? A widzisz to w kamerce, git jesteś.
behind you.
Nie no, błagam, nie.
Is that just me or can you guys see that?
No uciekaj, no co ty tak siedzisz? Co ci da siedzenie w miejscu? Jezus Maria! Kurde!
<sighs>
Ja mam nadzieję, że Ariana żyje.
Come on. That's so fake.
Super fake.
It didn't look fake to me.
No. Dobry troll.
No, it's visual effects for sure.
Mordeczko. <laughs> Dobry troll, mordeczko. Ariana. Słaby prank.
Okay. Okay.
Słaby.
So is your computer spazzing out too?
Mm. Is yours?
Co jest? Sam. Co się dzieje z moim myszką?
Yeah. Yeah.
Co jest grane?
Something's definitely controlling it.
A, Sam, lollipop.
<clears throat> That's not me. So I am out of here.
Lizak.
See you later.
Co z Liza? You can